Tak, wybrałam. Ten? Ten. Ale z piórami. Tak. Te kolorowymi. A ty? A ja te patrzę. Nie wiem. A Ryś też założył hełm i to taki, wiesz, taki śmieszny z takim dziobem, widzisz? To tak to było, nie? Tak, musisz koncentrować się. Nie wybrałam. Chyba to wszystko.
Wszyscy wyświetlały. One są chyba troszeczkę za niskie tak skierowane.
O! <laughs> To ten mały!
Będzie się pewnie ciężko jeździło.
Nie, to jest zielony rycerz.
Ale,
No. Słyszysz muzykę tak, Szymusiu?
tata, jak stoisz, to ja.
Madzia, czekaj chwileczkę. Ja zaraz, tylko nagram tutaj panów, wiesz? Panów rycerzy. Tak.
A ja prawie jedenaście.
Jeden.
Drodzy Państwo, nie ma szansy, żebyśmy przeprowadzili turniej, jeżeli będziecie tutaj stali. To jest przejazd dla koni. Te konie będą w pełnym pędzie wskakiwały w to przejście. Będą z tego przejścia wyjeżdżały w pełnym pędzie. Proszę to zrozumieć, to jest dla waszego bezpieczeństwa. Ja cały czas to